Pojechaliśmy z klasą na wycieczkę w góry. 3 dni, ognisko, koleżanki z klasy i ciągły melanż. No fajnie miało być. Problem był tylko jeden. Moja mama. Zgłosiła się jako jedna z opiekunek, bo nauczyciele z naszej szkoły nie dostali pozwolenia od dyrektorki. Myślałem, dobra, trochę przypał, ale jakoś przeżyję. Ale nie przewidziałem jednego. Każdy chłopak na tej wycieczce zaczął ją podrywać. Jasne, mam atrakcyjną mamę, która nie boi się pokazać ciała. Na początku było śmiesznie. Ktoś rzucił, że moja mama wygląda młodziej niż niektóre dziewczyny z klasy. Inny, że twoja mama to ma takie donice, że szok. Ja udawałem, że mnie to bawi, ale w środku miałem ochotę zostać w domu i popłakać w poduszkę. Potem zaczęło się robić serio dziwnie. W autokarze jeden z chłopaków specjalnie usiadł obok niej i zaczął zagadywać o muzykę, niby przypadkiem. Inny przyniósł jej batonika na stacji i powiedział, trzeba dbać o najładniejszą panią z wycieczki. Bartek, który od września nie powiedział ani jednego słowa do żadnej dziewczyny, nagle zagaduje moją mamę, że ma bardzo duży giat. Najgorzej było na ognisku. Siedzimy wieczorem, mama opowiada jakąś historię z dzieciństwa, a wszyscy chłopacy patrzą na nią jak w obrazek. Totalnie jakby im ktoś wyłączył mózgi. Jeden dosłownie przyniósł jej koc i powiedział, że nie chce, żeby się przeziębiła i że później może wpaść do nich na drinka. Ja w tym czasie siedzę po drugiej stronie ogniska i próbuję się nie spalić ze wstydu. W nocy kumpel z łóżka obok mówi mi, że mam fajną mamę i żebym nie był zazdrosny. Zazdrosny? Stary, to moja matka. W drodze powrotnej do autokaru słyszę, jak ktoś mówi do kolegi: ej serio, jakby była wolna, to bym próbował. I w tym momencie miałem ochotę wysiąść i wracać z buta, bo to tylko ja mogę mieć takie wizje o mojej mamie.